Hej, zapraszam Ciebie na kolejny filmik z serii dietetycznego tarota. Co to oznacza? To znaczy, że będę wyciągała dla Ciebie karty i opowiadała Ci o tym, co karty, co wszechobecna energia ma do powiedzenia na temat Twojego sposobu odżywiania. Chcę tylko zaznaczyć na początku, że nie jestem dietetykiem, że profesjonalnie się tym nie zajmuję, nie znam się na tym w sposób profesjonalny. Moja wiedza jest wiedzą potoczną, taką, którą każdy z nas może jakby pozyskać. Nie jestem tutaj profesjonalistą, więc kim jestem, to jest, jestem tarocistką i będę czytała dla Ciebie karty właśnie związane ze Twoim stylem i sposobem żywienia. Jeżeli masz ochotę na profesjonalną żywieniową poradę, to oczywiście zwróć się do kogoś, kto jest dietetykiem. Jeżeli masz ochotę na poradę od kart, to jesteś właśnie w dobrym miejscu. Wybierz sobie grupę i zaczynamy. Ok, dzisiaj dla Ciebie wyciągniemy karty żywienie, które Ci służy oraz żywienie, które Ci nie służy i mentalna porada. Ok. Więc mamy, jakie produkty żywieniowe generalnie Ci służą? E, mamy tak. Po pierwsze, e, produkty e, takie związane z ziemią, czyli warzywa, mm, owoce, takie świeże produkty, ale też e, mięso, najlepiej jakby dobrej jakości mięso oczywiście, jakieś nieprzetworzone, tylko takie zdrowe, organiczne, ze znanego pochodzenia, źródła, oraz też kasze, różne takie właśnie kaszowe i takie różne zapiekane rzeczy w piecu, czyli pieczone. Pieczone mięso, co tam było jeszcze, kasza i wszelkiego rodzaju warzywa, owoce. To Ci służy. I teraz tak, kolejne dwie rzeczy, które Ci służą, to jest słuchanie się Twojej intuicji, to znaczy, to jest bardzo, nawet nie tyle słuchanie się Twojej intuicji, tylko po prostu bilansowanie tego wszystkiego, czyli na przykład niekoniecznie jedzenie sałatka na sałatki na śniadanie, obiad, kolację, albo owoców śniadanie, obiad, kolację, ale żeby w tym wszystkim był, był równomierny bilans, czyli żeby zjeść wszystkiego po trochu, żeby zjeść te białka, węglowodany, tłuszcze i żeby to było takie właśnie no, zbilansowane. Wiadomo, dla każdego to jest dobre, ale w Twoim przypadku jest to szczególnie ważne, żeby to bilansować, żeby nie przekrzywiać się w którąś stronę. I jeszcze tutaj mamy bardzo ważną kartę, czyli żeby właśnie ten Twój jadłospis zawierał jakby wszystko. Niekoniecznie Jakby wszystkiego po trochu. Niekoniecznie, żeby powiedzieć nie jakiejś jednej konkretnej potrawie. Oczywiście chyba, że nie możesz jej jeść, albo masz uczulenie, albo coś takiego, ale żeby nie, nie mówić nie czemuś jednemu i odrzucać zupełnie, albo na przykład nigdy już nie zjem, nie wiem, słodyczy i cukru i w ogóle. Raczej stosować tutaj u Ciebie zasadę wszystko po trochu. I to jest u Ciebie w szczególności ważne i te produkty, które wcześniej wymieniłam, tak samo w szczególności Tobie służą. I teraz mamy, które produkty nie do końca Ci służą albo których nie w nadmiarze. Po pierwsze, jajka nie do końca i sałatki. No sałatki tutaj mamy warzywa, warzywa Ci służą, ale z drugiej strony, co może Ci nie służyć, to na przykład gdy potrawa jest na przykład za lekka, albo na przykład właśnie się no, nie najesz nią, czyli jakaś taka sałatka, albo po prostu nie w nadmiarze. Dlatego, że na przykład jeżeli przejdziesz na dietę sałatkową, no to prędzej czy później po prostu zejdziesz z tej diety i zjesz coś innego i po prostu pojawia się efekt jojo i tak dalej, i tak dalej, więc nie w nadmiarze jajek i nie w nadmiarze mm, szeroko pojętych sałatek. E, karta numer dwa mówi nie w nadmiarze przypraw e, i nie w nadmiarze mm, różnych grillowanych mięsiw, ryb i tak dalej i przypraw. I tutaj mamy, że czego jeszcze jakby unikać. Jakby te karty nie mówią o tym, o nie jedz tego, bo tutaj u Ciebie jest bardzo silne to, że Twoja dieta musi być zbilansowana. Tylko te karty mówią bardziej, żeby nie jeść tylko tego, albo nie przekrzywiać się w tę stronę, co jakby też te karty potwierdzają, bo te karty mówią wszystkiego w nadmiarze, więc u Ciebie takim jednym jakby głównym elementem w tym rozkładzie to jest, żeby zbilansować wszystko i, i bardzo taką różnorodną dietę, o tego słowa mi brakowało. I mamy jeszcze bardzo ważną kartę, czego nie robić, to jest nie przegładzać się i nie omijać posiłków, nie, nie robić czegoś takiego, że na przykład zjesz śniadanie, później cały dzień nic nie jesz, później kolacja, no nie? Więc to nie służy Tobie. I teraz emocjonalna porada to jest yy, załatw niezałatwione sprawy, jeżeli takie masz, yy, oraz yy, musisz mieć jakieś, yy, jakieś pole do realizowania się w sposób kreatywny. Nie popadaj w jakiś taki totalny, taką, tak, takie przydatne działania, tylko, tylko i wyłącznie przydatne, tylko właśnie musisz mieć um, kreatywne źródło właśnie, nie tylko, nie tyle źródło, bo źródłem jesteś ty, tylko kreatywne miejsce. I kreatywność tu jest szeroko rozumiana, może to być na przykład malowanie, tańczenie, śpiewanie, ale może też być na przykład Wymyślanie jakichś, nie wiem, bajek, wymyślanie jakiejś historii, pisanie jakiejś historii, może to być, co jeszcze, szydełkowanie, może być kreatywne, no nie wiem, może być też bardzo kreatywna rozmowa z kimś, ale generalnie wy, wylewanie z siebie tych, tych kreatywnych, tak jakby kreatywnych, brakuje mi słowa, kreatywnych czego? <laughs> Kreatywnych przestrzeni, tak? Kreatywnych źródeł, które gdzieś w tobie tkwią i bardzo możliwe, że nie mają ujścia, bo możliwe za bardzo się koncentrujesz na pragmatyzmie, a jeżeli już jesteś osobą kreatywną, no to to ci służy, tak jakby w tym momencie możesz to robić jeszcze więcej. Okej. Okay. O, jeszcze kreatywna rzecz, na przykład możesz się realizować właśnie w kuchni, w sposób bilansujący te wszystkie składniki, kreatywnie wymyślać nowe potrawy. To też Ci jakby będzie mentalnie służyło, jako właśnie wydanie z siebie tej kreatywności. Okej, dzięki. Okej, okay. Teraz przeczytam dla Ciebie karty dotyczące diety. Dzisiaj mamy coś, co służy Ci w Twojej diecie i coś, co niekoniecznie Ci służy. Okej, ciekawe, bardzo ciekawe. Oraz e, tu mamy kartę jakby mentalną, co jak możesz od mentalnej strony ugryźć to odżywianie. Więc tak, to jest bardzo ciekawe, bo wyszły te bardzo jakby podobne kategorie kart w tym, co Ci służy, co, w tym, co Ci nie służy. E, I interpretuję to w sposób, że te produkty Ci służą w dobrej e, jakby częstotliwości i ilości i nie służą w nadmiarze. No, jest to generalnie uniwersalna reguła żywieniowa, że wszystko jest dobre w tak jakby umiarkowanym stopniu i wszystko w nadmiarze nam nie służy, ale u Ciebie jest to szczególnie ważne, zwłaszcza z dwoma kategoriami potraw, czyli mamy kategorię mm, grillowane, różne mięsa, ryby yy, oraz mamy kategorię przypraw. Więc jeżeli przyprawiasz umiarkowanie, jesz umiarkowaną yy, ilość tak jakby grillowanych rzeczy, grillowanych ryb, grillowanych mięs, to to Ci służy. Jeżeli byś to jakby przedawkowała, to Ci niekoniecznie będzie służyło. Kolejną rzecz, która Ci służy, to są zupy oraz ryby, owoce morza i wodniste warzywa, owoce, czyli pomidory, truskawki, arbuzy i tam, nie wiem, ogórki. W umiarkowaniu regularnie jak najbardziej Ci służy. Jeżeli będziesz tylko to nagle jadła i, i nic więcej, wiesz, no po prostu popadniesz w, pewne, w pewnego rodzaju skrajność i na przykład będziesz tylko się odżywiała zupami, niekoniecznie Ci to służy. I tu mamy jeszcze Co ci, co ci służy? Służą Ci produkty związane z ziemią, czyli mięso, ważne, żeby było dobrej jakości, organiczne, ze znanego źródła, e, oraz e, warzywa, e, owoce, różne takie ziemskie produkty z ziemi e, oraz kasze. To. I co Ci jeszcze nie służy? E, nie służą Ci duże porcje. Mm, no, generalnie jakby wiadomo też, że, że te porcje też powinny być jakby umiarkowane, ale dla Ciebie w szczególności, jeżeli Twoja porcja będzie za duża, przejesz się, będziesz się przejadała regularnie, nie służy Ci to. Więc tu mamy te karty dla Ciebie i karta jakby mentalna, emocjonalna, co możesz zrobić. Źródło, to znaczy musisz wy-, wylać z siebie jakąś porcję kreatywności, czyli będzie Ci służyło, jeżeli będziesz się wyrażała kreatywnie, może to być, czy wyrażał, um, może to być tańczenie, śpiewanie, malowanie, rysowanie, y, układanie bajek, um, śpiewanie pod prysznicem, y, gotowanie nowych przepisów, y, szydełkowanie, po prostu coś, co uruchomi Twoje pokłady kreatywności, nie tylko tak jakby pragmatyzm i nie tylko jakby odtwarzanie, ale też kreowanie czegoś, nawet w jakiejś minimalnej formie. Zastanów się, co mógłbyś czy mogłabyś zrobić, żeby więcej właśnie kreować i się wyrażać. I to też zbalansuje cały Twój system metaboliczny i, i generalnie energetyczny, który też zwiększa tę przyswajalność. Okej, dzięki, pa pa. Zapraszam Ciebie na Twoje czytanie dotyczące żywienia, diety Twojej. Zobaczymy, jak to się u Ciebie rozkłada. Mamy coś, co Ci służy. Mamy coś, co niekoniecznie Ci służy albo nie służy Ci w nadmiarze. Mhm. Oraz mamy coś, poradę mentalną, e, psychologiczną, działaniową. I teraz tak. Mamy tutaj jeden punkt wspólny, czyli coś, co Ci jakby służy, jeżeli jest w dobrej ilości, nie służy, jak jest w nadmiarze. E, służy Ci w dobrej ilości, to jest przyprawianie oraz e, grillowanie, grillowane mięsa, ryby i tak dalej. E, nie służy Ci to, jeżeli jest w nadmiarze. Za dużo warzyw, za, Boże, nie warzyw, przypraw, za dużo ostrego, za dużo grillowanych mięs, warzyw, mięs, ryb, może warzyw też. Nie służy Ci. Więc wiadomo, wszystko w umiarze, ale u Ciebie w szczególności właśnie te składniki. I tu mamy coś, co Ci ewidentnie służy. To są różne wodniste rzeczy typu zupy, e, wodniste warzywa i owoce, czyli mamy pomidory, ogórki, truskawki, arbuzy na przykład.
I też ryby, mm, owoce morza, jeżeli lubisz. I tutaj mamy mm, coś, co Ci nie służy, lub też nie służy w nadmiarze, ale tutaj mamy, że niekoniecznie. To są jajka. Jajka oraz sałatki i takie bardzo lekkie, no takie sałatkowe potrawy. Możliwe, że po prostu nie służy Ci takie poczucie jakby głodu, niedojadania. No ale też jajka tutaj są, więc to jest tak. I teraz mentalna porada albo porada jakby co, nad czym musisz pomyśleć, popracować, to jest Twoje poczucie bezpieczeństwa, poczucie stabilności, poczucie jakiegoś takiego ugrunt-, ugruntowania. Jeżeli masz z tym problemy, gdzieś jest coś nie, nie, niejasnego, nie czujesz się stabilnie, nie czujesz się bezpiecznie, to zastanów się, co możesz zrobić, żeby trochę bardziej się tak poczuć, właśnie stabilnie i bezpiecznie. Może wiązać się to z pracą. Mhm, z pracą. Yy, I jeszcze tutaj mamy te sałatki i jajka. Jeszcze tu mi się coś rzuciło w oczy, że niekoniecznie właśnie są dobre, zwłaszcza wieczorem, przed snem. To jest to. Dobra, dzięki. Pa, pa.